Problem numer dwa to deficyty wiedzy i umiejętnościach kadry, no właśnie z problematyki ochrony ludności. Wiemy, że jesteśmy już po pierwszych szkoleniach z O L i O C. Większość kadry w Polsce już przeszła pierwsze szkolenia. Część będzie dopiero przechodziła. Czy to wystarczy? Na pewno nie. Pamiętajcie, że aby rozpocząć proces projektowania systemu zarówno w organach, jak i podmiotach, jak i wykorzystać szanse stojące przed przedsiębiorcami, trzeba wyszkolić, wykształcić kadrę. Po pierwsze, przeprowadzić te szkolenia, które są ustawowo obowiązkowe, ale pójść dalej, zapewnić im szkolenia doskonalące. Pamiętajcie, że możecie rozważyć również skierowanie takich ludzi, takich pracowników na studia podyplomowe z zakresu ochrony ludności i obrony cywilnej. Propozycje takich studiów w opisie filmu zobaczycie. Są to studia o tyle wartościowe, że organizowane przez uczelnię wyższą we współpracy z nami, a po drugie są organizowane w formule online. Dzięki temu zabez-, zabezpieczacie i oszczędzacie sobie czas, a merytoryka jest przekazywana na żywo w zasadzie, więc jest tej samej wartości.